Witajcie widzowie, z tej strony Bekon i dzisiaj będziemy reagować na historyjkę pod tytułem Moja Bekon B F F stała się bogata. Zostawcie koniecznie lajka i oglądamy.
Minął już ponad rok, odkąd ostatni raz grałam w Roblox.
O, rok to bardzo długo.
Wszystko wygląda teraz zupełnie inaczej. Ej, co się stało? Dlaczego mój awatar zamienił się w bekona?
Ha, ha, ha.
To
Ona jest bekonicą, ha, ha, ha.
wygląda tak, jakbym właśnie założyła nowe konto. Co tu się do licha stało? Muszę zapytać Klarę. Może mi pomoże.
Helcia szybko wysyła wiadomość do Klary.
O!
Klara nie odpisuje. Może jeszcze nie jest online. Dobra, w takim razie pogram trochę w Roblox, póki czekam.
Może Klara śpi? Nie wiem.
Helcia gra sama przez dwa godziny.
Gram już sama od dwóch godzin, a Klara wciąż się nie zalogowała.
Ta Helcia jest bekonem tak samo jak ja. <laughs>
Może poszukam sobie nowych znajomych do gry. Dobra, wejdę na Brookhaven i poszukam grupki. A B C, szukam grupki.
O, szukamy grupki.
A B C.
Jest.
Cześć, jestem Helcia. Miło cię poznać.
O fuj, bacon. Spadaj, nie chcę się z tobą zaprzyjaźnić.
Zawsze tak jest właśnie, że bekony są tak traktowane. Dlaczego to jest niesprawiedliwe?
Co niby złego w byciu baconem? Znajdę sobie kogoś innego. A B C, szukam grupki.
A B C.
O, bekon!
Cześć, mogę być twoją bestii?
Kolejny bekon.
Oczywiście, jestem Asia, a ty?
Jestem Helcia. Super w końcu mieć kogoś do gry.
Ja, ja też grałam sama wcześniej.
Myślę, że dwa bekony się zakolegują.
Możemy być bestii pod jednym warunkiem.
Tak jakim?
Daj subika dla historyjki Roblox i zostaw lajka pod filmem.
Zostawiamy suba i lajka.
Słyszałam, że będą robić często konkursy na Robuxy i mają fajne filmy.
Dokładnie.
O, super, już daję subika i łapkę w górę. A tak poza tym ludzie mnie ignorują. Tylko dlatego, że mam baconowy awatar.
Znam to. To takie niesprawiedliwe.
Hej, mogę do was dołączyć?
O, kolejny bekon dołączył.
Jasne, im nas więcej, tym lepiej.
Tylko blondyn bekon.
Dzięki, jestem Wiktor.
Ja jestem Helcia, a to Asia.
<laughs> Wiktor, o.
Miło cię poznać.
Mi również miło was poznać. To co, może zrobimy face reveal?
Face reveal, tak!
Ja jestem za.
Ale super.
Ja też.
To ja pierwszy.
Jestem ciekawy, jak wyglądają.
Wow, ale przystojny. Idealny materiał na chłopaka.
Myśli. Hmm, on jest taki słodki.
O, Helcia się zakochała.
Chcę, żeby został moim chłopakiem. To teraz ja.
Myśli. O, za dużo makijażu.
Jak ona wygląda?
Chyba nikt takiego stylu nie polubi.
To taki styl emo.
Hmm, nie jest źle.
Wow, fajna dziewczyna. Podoba mi się twój makijaż.
O, on chyba leci na emosie.
To taki emo styl?
Tak, skąd wiesz?
Emo bekon.
Znam się trochę na makijażu.
<laughs>
Moja siostra też się tak maluje, więc coś tam wiem.
Myśli. Nie mogę pozwolić, żeby ona skradła całą uwagę.
Ech, chciałabym umieć się tak malować jak
Czyli ona zaczyna być zazdrosna o niego. Ciekawe jak to się skończy, no widzowie.
ty. Ja w ogóle nie używam makijażu, więc moje zdjęcie jest zupełnie naturalne. Proszę, nie mówcie, że jestem brzydka.
Mogę cię nauczyć.
Żadna dziewczyna nie jest brzydka. Musisz wierzyć w siebie.
Bardzo dobrze mówi.
To moje zdjęcie.
Wow, bardzo ładna.
Ej, ona też ma dużo makijażu.
Twój makijaż naprawdę wygląda dobrze.
Nie mam żadnego makijażu. To moja naturalna twarz.
Haha! Co ona gada za głupoty?
Myśli. Ta jasne. Na pewno nie masz makijażu. Tylko chłopaki mogą się na to nabrać.
Masakra. Przecież było widać, było widać, że ma bardzo dużo tego makijażu.
Widać, że masz
Przecież ona jest jakąś kłamczuchą obrzydliwą.
całą twarz w kosmetykach. Hahaha, naturalna.
Co masz na myśli przez naturalna?
Hahaha, nic. Tak powiedziałam iks de de.
Ojeju, jeju.
Myśli. Mogłam coś powiedzieć, ale nie będę chamska.
Masakra.
Skoro już wszyscy się pokazaliśmy, to może zagrajmy w coś.
Oby Brookhaven.
Ale w co? Ja chcę M M dwa.
Brookhaven. O nie.
Ugh, M M dwa jest zbyt straszne.
Dokładnie.
Zagrajmy w coś bardziej relaksującego.
W Brookhaven.
A myśli. Aha, ale dramatyzuję. To co chcesz grać?
Adopt Me!
Adoptnij to gra dla dzieci.
Adopt Me. To gra dla dzieci.
No właśnie.
Ej, ta gra jest fajna. Możesz urządzać dom, adoptować zwierzaki i handlować przedmiotami.
No średnia jest ta gra.
Wolę gry z akcją.
Dokładnie. Zagrajmy w coś bardziej ekscytującego. Może Bloxburg albo Meep City.
Szkoda, że nie Brookhaven.
Haha, no to mamy problem z wyborem. Dobra, zróbmy losowanie kołem fortuny.
Tak!
Okej, ale jeśli wypadnie Adopt Me, to bez narzekania.
Koło Fortuny jest najlepsze.
Koło losuje Brookhaven.
Tak, Brookhaven!
Nie, to była jedyna gra, której nie chciałam.
Najlepiej! A ja właśnie bardzo chciałem.
Tak, róbmy roleplay. Fajnie.
Ale jak zacznę krzyczeć, to wasza wina.
Umowa stoi.
<laughs>
Wskakujemy, zanim Asia się rozmyśli.
Grają przez dwie godziny.
Ale ta Asia marudzi.
Jakiś czas później.
Hej, Asia, chcesz zagrać w obi?
Tylko we dwoje.
Tak, tylko my.
Co? On będzie chciał zdradzić swoją dziewczynę. Albo nie wiem, czy on w sumie z nią jest. Może po prostu bardziej mu się podoba ona, ta Asia cała. No nie wiem, dziwne.
Myśli. O mój Boże, tylko we dwoje. Czy to znaczy, że... Jasne, z przyjemnością.
Myśli. Właściwie chciałem zaprosić też Helcie, ale nie jest online. Hej, Asia, mogę cię o coś zapytać?
Aha, to już się wszystko zgadza.
Jasne, co tam?
Gdyby chłopak chciał wyznać dziewczynie uczucia, to jakie prezenty by się jej spodobały?
Yy. Czy on ją właśnie zaczął teraz podrywać? No bardzo dziwna sytuacja wam powiem, bo chyba on zacznie zdradzać swoją dziewczynę, no.
Myśli. Czy Wiktor planuje mi się oświadczyć? O! Hmm, kwiaty są zawsze miłe. Może też coś osobistego, jak list albo piosenka.
Kwiaty, hmm.
Dobry pomysł. A planuję może komuś coś wyznać. Haha. Może. Po prostu chcę to zrobić dobrze.
Myśli. Pyta o radę. To musi chodzić o mnie, prawda? Prawda.
A może właśnie chodzi o Helcie, a ona jeszcze o tym nie wie. Tak mi się wydaje, że tak się mogło stać.
Wiktor, serio, dawno cię nie widziałam. A teraz grasz sobie z jakąś przypadkową dziewczyną.
O!
Hej! Nie jestem żadną przypadkową dziewczyną.
Drama będzie, drama!
Jestem jego przyjaciółką.
Przyjaciółką? Od kiedy Wiktor gra z bekonami?
Co jest z tobą nie tak, Emilia?
Czemu ta Emilia się tak naśpiewa z bekonów?
Coś nie tak.
Ja mam do niej problem osobisty już powoli.
Tak. Och, nic. Tylko jestem zaskoczona, że zostawiasz starych znajomych dla tej.
Po pierwsze, z kim gram, to moja sprawa.
Strasznie nie lubię, jak się wyśmiewają z bekonów, to jest takie niesprawiedliwe. Niech się odczepią od nas bekonów.
Po drugie, nie jesteśmy już przyjaciółmi. Przestań udawać, że masz coś do powiedzenia w moim życiu.
O, chyba trafiłam w czuły punkt. A może po prostu próbujesz zaimponować swojej dziewczynce?
Ale ona jest niemiłym bekonem.
Jesteś żałosna.
A może nie? Jeśli ona jest tylko przyjaciółką, to nie masz nic przeciwko, żebym dołączyła, prawda?
Nie.
Co?
Powiedziałem nie. Nie potrzebujemy cię tutaj.
A co niby w niej jest takiego wyjątkowego?
Asia, chodźmy gdzie indziej. Nie chcę mieć z nią nic wspólnego.
Co?
To jeszcze nie koniec, Wiktor.
O.
Na grupce.
Kim była ta dziewczyna?
Emilia. Kiedyś byliśmy przyjaciółmi.
Moim zdaniem powinien olać totalnie tą Emilię.
Właściwie
Ona jest taka, jak ktoś kategoryzuje ludzi, bo jest bekonem i dlatego ich obraża, to naprawdę ci ludzie powinni, nie wiem, spaść z drzewa.
to bardziej prześladowczynią. Podobałem się jej, ale ją odrzuciłem i od tamtej pory nie daje mi spokoju.
Serio, to chore.
Ona chyba myśli, że mnie posiada. Zablokuj ją od razu, bo pewnie zaraz ci coś będzie pisać.
Dokładnie.
Hej, odbierz wiadomość. Musimy porozmawiać.
O nie!
Co się dzieje?
To ta dziewczyna, o której mówiłyśmy.
Już zaczęła do niej pisać.
Chce porozmawiać ze mną na priv.
O!
Po prostu ją zignoruj.
Tak myślę.
Ona będzie chciała rozwalić ich znajomość, jestem praktycznie że pewny.
Dobry wieczór wszystkim.
Dzier, Helsia.
Myśli. Uch, czemu ona tu przyszła teraz? Chciałam pobyć z Wiktorem
Najśmieszniejsze jest to, że jeszcze te dwie bekonice są o siebie zazdrosne. To jest po prostu, no, komedia.
sama.
Um, Wiktor, możemy pogadać na privie.
Okidoki, nie ma problemu.
Będzie rozmowa.
Czemu na privie, a nie tutaj? Przecież jesteśmy bestii, prawda?
O, jest zazdrosna, jest zazdrosna, widzowie.
Pewnie chcecie o mnie coś powiedzieć, tak?
Nie, dlaczego tak sądzisz?
To czemu nie powiesz tutaj?
Jej się wydaje chyba, że jest jakimś pępkiem świata, że wszyscy chcą o niej gadać.
Bo, bo, bo...
Myślę, że ja i Helcia i tak powinniśmy pogadać prywatnie.
W porządku.
Podoba mi się Wiktor.
Myśli co? Czy jaśnie?
Więc, Wiktor, chcesz być ze mną?
O!
Wiktor na pewno nie byłby z dziewczyną, która nakłada tyle makijażu jak ty.
Co jest? Ale przecież ona też miała pełno makijażu, ja tego nie ogarniam.
Ej, to było niegrzeczne.
Dokładnie.
Właściwie, to też mi się podobasz.
Co?
Kior? O mój Boże, jestem taka szczęśliwa.
No gratulacje, chyba. Myśli. Byłam pewna, że to ja podobałam
Czyli oni będą razem, ja cię kręcę, niesamowite.
się Wiktorowi. Czy sobie to wszystko tylko wyobraziłam?
Więc Wiktor, to znaczy, jesteśmy oficjalnie parą.
Tak, chyba tak.
Asia opuszcza grupkę.
Oj, chyba Asia była zazdrosna.
Hmm? Asia wyszła.
Była bardzo zazdrosna.
Może była czymś zajęta.
Albo też się w tobie podkochiwała.
No właśnie.
Ale co ty, nie ma szans.
Powinnam była wiedzieć. To nigdy nie chodziło o mnie.
Oby ona się nie chciała teraz na niej zemścić, bo ja coś czuję, że ona z tej zazdrości będzie chciała się na nim zemścić.
Ale czemu on wybrał te, no właśnie.
Słuchaj, mała bekoniaro, trzymaj się z daleka od Wiktora.
Co jest?
Wszyscy wiemy, że jesteś tu tylko dlatego, że ma robuxy.
Wszyscy lecą na tego Wiktoria, co się tutaj dzieje? A ona jeszcze ma pretensje do niej, a ona nawet nie jest z tym Wiktorem.
Przepraszam, ale nie jestem nawet jego dziewczyną.
No właśnie.
Nie udawaj głupiej, ułatwię ci to. Zostaw go, a dam ci dziesięć tysięcy robuxów.
dziesięć tysięcy robuxów?
Serio myślisz, że obchodzi mnie Robux?
Tak dużo? Co?
Tylko takie jak ty się tym jarają.
Na pewno pragniesz robuxów.
Ty naprawdę nic nie rozumiesz, co? Wiktor cię nie lubi. A w ogóle właśnie, wyznał miłość mojej przyjaciółce Helci.
Ale ona się teraz wkurzy.
Są teraz razem.
Co?
Ja.
Więc jeśli chcesz urządzić scenę, to idź do mojej przyjaciółki, nie do mnie.
Niezła próba, ale wiem, że to ty jesteś jego dziewczyną.
Ile razy mam powtórzyć? Nie jestem.
To czemu jesteś taka defensywna?
Dobrze, chcesz prawdy? Podoba mi się Wiktor, okej? Ale ja mu się nie podobam.
O.
On kraszuje moją bestię.
A, rozumiem. Biedna, mała Asia. Przyjaciółka skradła jej chłopaka.
Ona niczego nie skradła.
Oczywiście, oczywiście. Ale czy to cię nie wkurza, że Helcia dostała to,
Czemu ona ją tak prowokuje? No naprawdę, to jest takie nieładne zachowanie.
czego ty chciałaś? A co jeśli powiedziałabym ci, że mogę ci pomóc?
Co ty gadasz?
Mówiłem, że będzie chciała się zemścić.
Dam ci dziesięć tysięcy robuxów, jeśli pomożesz mi ich rozdzielić.
Co za szczur!
Małe nieporozumienie, drobna kłótnia, nic poważnego.
Co za szczur!
Zwariowałaś?
Masakra.
Pomyśl o tym. Zemścisz się na swojej bestii i dostaniesz szansę na Wiktora. Przecież właśnie tego chcesz, prawda?
Czemu to zawsze Helcia? Za każdym razem, gdy ktoś mi się podoba, to on woli ją.
No właśnie, to niesprawiedliwe, prawda?
Bardzo niefajnie ona robi, ona próbuje ją źle nastawić i przez to będą się chciały w dwójkę zemścić. No to się może źle skończyć, naprawdę.
Wiesz co? Nieważne. Wolę już zakochać się w Robuxach.
Przynajmniej Robuxy mnie nie zdradzą.
No i gitara. Dam ci dziesięć tysięcy robuxów.
Co jest haczykiem?
Proste. Pomóż mi rozbić Wiktora i Helcie. Tylko tyle.
Ale nieładnie z jej strony.
Umowa
Ona za Robuxy chce jej pomóc zniszczyć związek. To jest bardzo nieładne.
stoi.
Nigdy. Helcia to moja najlepsza bestii.
O! Bardzo dobrze.
Nigdy jej nie zdradzę.
Bardzo dobrze.
Najlepsza bestii. Serio? Pomyśl. Helcia zawsze jest w centrum uwagi, a ty tylko ta druga.
Ale ją prowokuje. Mega ją prowokuje.
To nieprawda.
Nie? A każdy chłopak, który ci się podoba, kończy zakochany w niej.
Masakra.
Wiktor to tylko kolejna pozycja na tej liście. Po prostu zgarnia wszystko, jakby to było jej dane od losu. Nie musisz już być na drugim miejscu. To twoja szansa, by wygrać.
Masakra jakaś.
Spraw, by to Helcia straciła. Choć raz. Zrób to dla siebie.
Nie, nie zgadzaj się, proszę.
Ale jeśli to zrobię, stracę przyjaciółkę.
No właśnie, stracisz ją.
Nie martw się. Masz mnie. A poza tym zdradzę ci pewien sekret.
Ale ona jest fałszywa.
Jaki? Moja kuzynka ma tatę, który ma admina w Roblox.
Ja na pewno, no.
Nie gadaj serio.
Serio.
Ja w to nie wierzę osobiście.
Jeśli będziesz trzymać się mnie, to ci ją przedstawię. Wszyscy będą chcieli się z tobą zaprzyjaźnić.
Myśli.
Ale ona nią manipu- manipuluje.
To moja szansa. Jeśli zaprzyjaźnię się z córką szefa Roblox, wszyscy będą błagać o moją uwagę. Zgadzam się.
Dobra decyzja.
W tym czasie.
Skoro jesteśmy teraz razem, to co powiesz na matching outfits?
O.
Brzmi uroczo, ale Asia dalej ma bekon awatara i nie chce, żeby czuła się pominięta.
Matching outfit, tak! Super. Patrzy się, tamta już jest prawie zdecydowana, żeby jej rozwalić związek, a ta, widzicie, dalej ją lubi i chce z nią mieć wspólny awatar, no.
Ja też nie. Może przekażemy jej trochę robuxów, żeby mogła zmienić outfit.
Świetny pomysł. Zróbmy to.
Asia dołącza do grupki.
O, Asia, idealnie się składa. Właśnie z Helcią chcieliśmy ci pomóc. Możesz zmienić swój awatar. Damy ci trochę robuxów.
Żartujecie sobie.
Co?
Myślicie, że jestem jakimś przypadkiem charytatywnym.
Co?
Nie potrzebuję waszego żałosnego współczucia.
Ale ona jest niemiła teraz.
Nikt tego nie powiedział.
Dlaczego?
Aha, no dobra. W każdym razie, mam już nowy wygląd.
O!
Czekaj, czy to nie z najnowszej kolekcji?
Tak, ten zestaw kosztuje fortunę. Skąd masz tyle robuxów?
O, bardzo byście chcieli wiedzieć co.
Ona dostała te robuxy od tej dziewczyny, która chciała, żeby rozwalić jej związek. Pewnie stąd ma te robuxy. Dostała dziesięć tysięcy.
Naprawdę myśleliście, że zostanę bekonem na zawsze.
Nie o to nam chodziło.
Nieważne, zagrajmy w Brookhaven.
Tak, Brookhaven!
Okej, tylko poczekaj chwilę.
Najlepiej! Super.
Najpierw zmienimy awatary.
Dawaj, idziemy na Brookhaven.
Okej, dołączę.
Oni robią matching outfit jak coś.
Wyślę ci fotkę.
Super.
Jesteśmy i co myślisz?
O, my matching outfit.
Nieźle.
Asia robi zdjęcie ich awatarów. Nagle podczas gry Brookhaven.
Patrzcie na tę dziewczynę. Jej awatar.
Hm, czekaj, co jest?
Ty mały szczurze, ukradłaś mi chłopaka.
O nie, drama się zrobiła teraz ogromna.
Co do cholery? Emilia, zostaw nas.
Ukradła cię ode mnie. Jak mogłeś mnie tak zdradzić?
Przepraszam, kim ty w ogóle jesteś? Czekaj, dlaczego wyglądasz jak ja? O mój Boże.
Ona ustawiła taki sam awatar, co jest?
Wiktor, czy ty spotykasz się z obie nami? Wiktor, co to ma znaczyć?
Kochanie, to nie tak, jak myślisz.
To pewnie przez to, że tamta zrobiła zdjęcie i sobie skopiowała tego awatara.
Kochanie, powiedziałeś, że spędzimy ten wieczór razem.
Ale ona kłamie!
Tylko we dwoje. A teraz udajesz, że mnie nie znasz.
Co za szczur podziemny!
Wiktor, co ona gada?
Ona kłamie, przysięgam, nawet z nią nie rozmawiam.
To czemu macie matching outfit? Mam ci uwierzyć, że to przypadek.
Ja z nią nie dobierałem awatara, to ona nas kopiuje.
Masakra jakaś, dajcie spokój, widzowie.
Wiktor, nie bądź taki okrutny. Przecież mówiłeś, że mnie kochasz. Czy to też było kłamstwo?
Asia, powiedz coś.
Ona zmyśla! Jak można tak kłamać perfidnie?
Przecież wiesz, że ona zmyśla.
Dość! Wiktor, jesteś skończonym fałszywym szczurem. Zrywam z tobą.
Masakra.
Helcia, nie, proszę, musisz mi uwierzyć.
Helcia opuszcza grupkę.
Asia, proszę,
I ona w to uwierzyła i ona im rozwali związek, no.
potrzebuję twojej pomocy.
Ha? W czym?
Muszę porozmawiać z Helcią. Ignoruje mnie. Przysięgam, nic złego nie zrobiłem.
Nie wiem. Jest naprawdę zraniona. Może po prostu nie chce z tobą rozmawiać.
Błagam, po prostu spróbuj. Czy możesz ją zapytać, czy się ze mną spotka?
Mogę spróbować, ale nie obiecuję, że się zgodzi.
Masakra.
To wystarczy. Jutro o czternastej jak na grupce.
Jak ona może ją tak manipulować?
Asia idzie do Emilii.
Co się dzieje?
No nie wierzę w to.
Wiktor spotyka się z Helcią na grupce. Chce jej wszystko wyjaśnić.
Czyli wciąż za nią lata.
Tak, ale ty idziesz pierwsza.
Czemu?
Będziesz tam pierwsza. Gdy tylko Wiktor przyjdzie, podejdź, przytul go, pocałuj, cokolwiek.
Co za szczurzyca.
Po prostu spraw, żeby to wyglądało realnie.
Masakra.
Podoba mi się ten plan.
W międzyczasie przyprowadzę Helcię. Zobaczy to na własne oczy. A kiedy to się stanie, już nigdy mu nie zaufa.
Pewnie od razu go zablokuję. I wtedy będzie mój.
Dokładnie.
Masakra.
Następnego dnia.
Tak bardzo za tobą tęskniłam.
Co ty tutaj robisz? Czemu się do mnie kleisz?
Nie tęskniłeś za mną.
Co? Więc to dlatego chciałeś się spotkać, żeby
Masakra. Jak one mogą takie rzeczy robić? To trzeba być takim perfidnym szczurem, żeby takie coś ustawić, że masakra.
znowu mnie okłamać.
Nie, to nie tak jak wygląda.
Masakra jakaś, nie?
Wiktor, mówiłeś, że jestem jedyna.
Nie umiem w to uwierzyć.
Jak mogłeś tak się bawić moim sercem?
Wiedziałam, że coś było nie tak.
Wiktor, chciałam ci naprawdę uwierzyć. Ale znowu zadajesz ból.
Nawet mojej najlepszej przyjaciółce.
Dzień później.
Asia, chcesz ze mną pograć?
Nie chcę.
Co? Dlaczego?
Nie chcę się z tobą już przyjaźnić.
Co się stało?
To było do przewidzenia, widzowie.
Bo jesteś bekonem, a ja nienawidzę bekonów X D D.
No nie, czyli mnie też nienawidzi. Ach, niech się idzie na drzewo.
Co masz na myśli?
Nie pisz do mnie już więcej.
Nie rozumiem, o co chodzi.
Helsia!
Klara. Tak, Klara. Myślałam, że już nie grasz w Roblox.
Miałam przeprowadzkę i temu mnie nie było?
Ciekawe, ile jej nie było.
Ale fajnie cię widzieć po takim czasie, bestii.
Tak, ja też się cieszę.
Ale ma śmieszny głosik, <laughs> haha.
Wszystko okej. Wyglądasz na taką smutną.
Wiesz co? Nic się nie stało. Mogłabyś mi w czymś pomóc? Chcę odzyskać swoje stare konto.
Myślę, że musisz pisać do admina Roblox i ci pomogą.
Serio? Oki super. Dzięki za poradę.
Nie ma problemu. Czekaj, ktoś dopisze. Zaraz wracam.
Say Dirky. Dobra, to czas, aby znaleźć nowych ziomków. A B C szukam jakiejś bestii.
A B C.
O, nowa grupka będzie.
Hejo, chcesz ze mną pograć?
Tak, jestem Helcia, a ty?
Ja jestem Eryk. Jesteś jakaś nowa Roblox, bo jesteś bekonem X D.
Znowu się z niej śmiałem, że jest, jest bekonem, no masakra.
Nie, po prostu mam takie konto.
Czaję, lubię bekonów, ale musiałem zmienić awatar, bo moja dziewczyna to hejtuje.
O, jest, lubi bekonów, bekony najlepsze, wow!
Czekaj, ty masz dziewczynę.
Bekony najlepsze, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, widzowie.
Czemu chcesz ze mną grać? Czemu z nią nie grasz?
A, bo ona gra ze swoją bestii teraz. Nie chcę im przeszkadzać.
Okidoki, rozumiem.
Chcesz dołączyć do mojej grupki, poznasz moich przyjaciół.
Jasne, chcę pograć.
Grali na Brookhaven przez kilka godzin. Na grupce.
Eryk cały czas do ciebie pisze. Czemu nie odpowiadasz?
Sorki, grałem na Brookhaven z bestii.
To on się z nimi zna? Jakim cudem? Ja myślałem, że oni się nie znają.
I nie widziałem.
Z bestii. Kto jest twoją bestii?
A już ci ją przedstawiam. To moja nowa bestii, to jest Helcia.
Ja nie mogę! Co się teraz stało?
Helcia to jest Asia, moja dziewczyna, i Emilia.
Myśli, to twoja dziewczyna. Co?
Eryk, dlatego dodajesz jakichś bekonów do grupy.
Bekonów, serio, Asia.
Czego chcesz?
Czy ty to zaplanowałaś? To wszystko.
Niesamowite to jest, dosłownie.
Co masz na myśli?
Zaplanowałaś tą całą zdradę. Jak mogłaś to zrobić?
To przez to, że każdy cię chce. Wszystko dla ciebie.
Byłaś zazdrosna o mojego
Ona jest tak zazdrosna, że jej niszczy dosłownie całe życie.
chłopaka?
Tak, dokładnie, haha.
Jesteś chora. Nie chcę się z tobą przyjaźnić.
Masakra, ona jest nienormalna, widzowie, nienormalna totalnie.
Zdrajca.
Co mnie to interesuje? Moja bestii to jest Emilia, a nie ty.
Nie jesteś mi już potrzebna. Nie wierzę, że taka potrafisz być. Jesteś zwykłą oszustką.
Co?
Wolę mieć normalnych znajomych. Emilia ma rodzinę admina Roblox.
Tak, mój wujek to admin Roblox.
Ja na pewno.
Ty szczurze biedny.
Ja w to nie wierzę osobiście.
Co? Admin Robloxa. Masz na myśli tatę Klary.
To niech udowodni, niech ten admin Roblox przyjdzie, bo ja w to nie wierzę.
Tak. Jeśli masz jakiś problem, to lepiej się zamknij i z nami nie zadzieraj.
Jeszcze jej grozi, masakra.
Naprawdę. Zaraz do niej zadzwonię i o wszystkim powiem. Haha, to jest moja bestii zazdrośnico.
Pewnie cię oleje. Nie będzie tracić czasu na takiego bekona jak ty. Więc daj sobie lepiej spokój X D D.
A co nie możesz do niej zadzwonić? Bo cię oleję. X D.
Helcia, myślę, że powinnaś opuścić grupkę, robi tu się za grubo.
No właśnie.
Dzięki, Eryk, że pozwalasz mi wyjść. Zrobię to z wielką przyjemnością, ale najpierw zadzwonię do bestii.
Straszne to jest naprawdę, jak oni mogli Helci zrobić coś takiego?
Helcia, co tam? Cześć, Klara. Czy ty masz kuzynkę Emilii może?
Emilia? Kto to jest? Nie znam. X D.
Mówi, że jesteś jej kuzynką na grupce.
Co? Ty do niej teraz dzwonisz. Znasz ją.
Tak, Klara to moje najlepsza bestii.
O, ale się złożyło, widzowie.
Tak, znamy się od bardzo, bardzo dawna. O co chodzi z tą kuzyną? Nie jestem w temacie.
Jedna laska mówiła, że jest twoją kuzynką i mówiła, że mnie zbanujesz.
Co? Nie znam jej. Kim ona jest?
Ja tylko żartowałam. Nie miałam tego na myśli.
Serio? Oszukujesz ludzi, że znasz kogoś z admina Roblox.
Mówiłem, widzowie, byłem pewny, że ona nie ma wujka admina Roblox. Byłem pewny, że kłamie.
Zaraz załatwię ci bana i usuniemy ci konto. To nieładne.
O, obrócił się kot ogonem.
Serio, to były żarty. Nie znacie się.
Emilia, ty cały czas mnie oszukiwałaś i zniszczyłaś znajomą z moją bestią.
Ja żarty na pewno. No właśnie.
Zamknij się. To ty chciałaś rozbić ich związek.
Już jej puszczają nerwy.
Nie bądź taka cwana.
Esia wyrzuca Emily z grupki.
No i dobrze zrobiła.
Helcia, przepraszam za to. Czy wybaczysz mi za
O, nagle przeprasza, nagle sobie zdała sprawę, ale dała się tak zmanipulować, no masakra.
wszystko?
Nie, nigdy ci nie wybaczę. To jest chamskie.
Powinna wybaczyć.
Nie lubię cię już.
Moim zdaniem powinna wybaczyć.
Co się stało? Helcia, o co tu chodzi?
Eryk, znam twoją dziewczynę. Za długo ją znam. Oszukiwała mnie.
I tak zamierzałem z nią zerwać. Ona jest bardzo toksyczna. Nie wiem, czy teraz serio chcę z nią być. Czy możemy być dalej przyjaciółmi?
Spoczko loczko, ale najpierw muszę coś załatwić.
Oki, papa.
Helenka, co się dzieje? Super, że dzwonisz.
Gdzie jesteś? Musimy ze sobą poważnie pogadać. Już wszystko wiem i wszystko odkryłam.
Ciekawe, jaka będzie jego reakcja na tą całą prawdę.
Całą prawdę.
Jestem chyba blisko ciebie. Przyjdę do ciebie.
Okidoki.
Pięć minut później.
Wiktor, byłam w błędzie. Przepraszam cię, słonko. One to wszystko zorganizowały.
Abym myślała, że mnie zdraszasz.
Ciekawe, jaka będzie jego reakcja. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i zobaczmy.
Chcę ci wybaczyć i przepraszam, że byłam taka głupia. Powinnam ci ufać, skarbie.
Co masz na myśli? Totalnie tego nie rozumiem?
No one wszystko ustawiły tak, aby wyglądało, że cię zdradzam. Asia była też zazdrosna o ciebie i się obydwie dogadały.
Nie potrafię w to uwierzyć. Jak one mogły to nam zrobić? To jest chore.
Wiem, wiem, wszystko ci wybaczam, misiaczku.
Serio, jesteś taka głupiotka. Ale wybaczam ci, skarbie. Chcesz być dalej moją dziewczyną?
Tak, chcę być twoja i być twoją bestii.
Jest! Będą razem!
I żyli długo i szczęśliwie.
Super, będzie happy end! Ale ekstra.
Koniec. Jeśli
Super, widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i jutro nowy odcinek z kolejnej reakcji. Na razie zaczynam na YouTubie, także wiecie, jeszcze jestem trochę nieśmiały, ale myślę, że za niedługo będzie coraz lepiej. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli chcecie więcej mnie, czyli Bekona. I mam nadzieję, że podobała wam się moja piosenka, na którą wam serdecznie zapraszam.